Jakie będą symptomy nadchodzącego kryzysu oprócz wysokiej inflacji?
Już mamy symptomy. Jeśli ktoś nie dostrzega tego, że wciśnięto pauzę, że system zbankrutował, wciśnięto pauzę, żeby nie było tego widać, no to ma małą, niską spostrzegawczość. Cała konsumpcja jest wyłączona w tym momencie. Jest tylko podziemna konsumpcja. Tak to wygląda. Trwa superkryzys. Widać go gołym okiem. Jest wciśnięta pauza, bogaci ładują składniki majątkowe, zabezpieczają w tym momencie. Jak pauza zostanie wyciśnięta, zostanie wciśnięty play, będziemy mieli Weimar, będziemy mieli bardzo dużą inflację galopującą. I 99% zostanie z niczym po tym całym procesie. Z tym, że będą w depresji, w alkoholizmie, w podwójnej maseczce, bez chęci do życia i nawet nie pisną. I o to chodzi. Jest obróbka materiału, przygotowanie teraz do finalnego rozdziału.
Kolejne pytanie takie chyba z kwestii podatkowej. Patryk MN.